Hej, dzisiaj popracujemy mocniej, mocniej siłowo, czyli mniej intensywności, mniej ciężkiego oddychania, a więcej pracy nad, nad wzmacnianiem całego, całego ciała. Będziemy wzmacniali kończynę dolną, będziemy wzmacniali górne partie, partie ciała oraz wzmocnimy centrum, czyli, czyli między innymi mięśnie, mięśnie brzucha. Do tej części głównej będzie Wam potrzebne podwyższenie. Może to być kanapa, może być fotel, krzesło. Coś, co będzie dla Was bodźcem do tego, że trzeba będzie na to wejść, troszkę mocniej, mocniej się postarać. W rozgrzewce nie wykorzystujemy żadnego sprzętu, potrzeba nam troszkę przestrzeni dookoła. Ok, przejdźmy do podporu, podporu przodem. Stabilna sylwetka, czyli napięte mięśnie brzucha, tak jakbyście chcieli wciągnąć pępek w stronę kręgosłupa, spięte pośladki i cały czas odpychając się od podłogi kierujemy kolano do przeciwnej ręki. Jeśli da radę, staraj się wykonać to płynnym, żwawym ruchem. dwadzieścia powtórzeń. I zastygamy w pozycji samo utrzymanie izometrycznego napięcia, czyli cały czas pchamy ręce w podłogę. Przestrzeń pomiędzy łopatkami jest skierowana do sufitu, pośladki cały czas aktywne, spięte. Jeszcze dziesięć sekund. Cały czas aktywnie. Pracujemy. trzy, dwa, jeden. Ok. Do góry. Zakroki. Element, który będziemy wykorzystywać sobie w części głównej, ale z delikatną modyfikacją. Krok w tył i ta sama noga, która poszła nam do tyłu, idzie do góry. Wyciągamy mocno klatkę piersiową w górę, utrzymujemy stabilną sylwetkę. Jeszcze pięć powtórzeń. Staraj się aktywnie wyciągnąć kolano w górę, żeby to nie był wymach, a właśnie szukanie aktywnego zakresu ruchu. I drugie sześć powtórzeń na drugą stronę. Jak przy bieganiu zapracuj przeciwną ręką do nogi. Powtarzamy całą, całą serię. Podpór przodem, aktywna pozycja, kolano w stronę przeciwnego łokcia. I zastygamy w pozycji. Stopy rozstawione mniej więcej na szerokość bioder, ewentualnie ciut szerzej, jeśli nie czujesz stabilności. Odpychamy się, wpychając cały czas dłonie w podłogę.
Jeszcze cztery sekundy. I prostujemy się. Tułów cały czas w górze, noga do tyłu, kolano w stronę podłogi, następnie wysoko do góry. Zastygnij na chwilę w pozycji. Jeśli tracisz równowagę, nie czujesz stabilizacji w tej górnej fazie, patrz w jeden nieruchomy punkt przed sobą, tak żeby ułatwić sobie delikatnie utrzymanie balansu. I druga strona, sześć powtórzeń. Ok, rozgrzewkę mamy za sobą. Przygotujcie krzesło bądź jakikolwiek inny sprzęt, na który będziecie mogli wchodzić. A jeśli mamy przygotowany już sprzęt, na który będziecie, będziecie wchodzić, e, zaczynamy, zaczynamy pracować. Wejścia na, e, na podwyższenie, wejścia w naszym przypadku na, na step, ale z uniesieniem przeciwnej nogi, czyli jedna stopa jest ustawiona na, na podwyższeniu. Pilnuj tego, żeby podeszwa była przyklejona. Kolano było cały czas w linii z palcami u stóp, czyli mimo tego, że przenosimy ciężar ciała do przodu, kolano nie ucieka nam do środka, czyli pilnujcie tego, żeby nie koślawić, a nawet delikatnie rozpychać kolano na zewnątrz. Odpychając się od, od boksa, idziemy w górę, kolano idzie do tyłu. I teraz ta noga, która była w górze, odstawiona w tył, druga noga nie schodzi. Powtarzamy jeszcze pięć razy. Wyjście w górę, kolano do sufitu. Starajcie się nie odbijać tylną nogą, a zapracować mocniej nogą, która jest cały czas na skrzyni. Ostatni raz. sześć, sześć powtórzeń. I zmieniamy nogę. Stabilna pozycja. Jak najmocniej pracuje noga, która jest właśnie na skrzyni. Łapiemy balans na górze. I ostatni raz do sześciu powtórzeń. Ekstra. Oczywiście możesz sobie dodać obciążenie do tego, jeśli masz dostęp, bądź ten element jest dla Ciebie zbyt prosty, złap obciążenie przed klatką piersiową. I teraz pompka, ale z delikatnym, delikatnym twistem, czyli troszkę, troszkę utrudnienia. Tutaj pozycja delikatnie ułatwiona, czyli mamy odciążenie poprzez ugięcie kolan i ustawienie podporu właśnie na nich. Czyli pośladek napięty, aktywny, mięśnie brzucha spięte, czyli tak jakbyście chcieli wciągnąć pępek do kręgosłupa. I delikatna odmiana polega na tym, że jedna z rąk jest wysunięta przed linię, linię barków. Cztery powtórzenia, starać się trzymać tempo dwie sekundy w dół, dwie sekundy w górę. Z jedną ręką wysuniętą, następnie cztery powtórzenia, zmiana ręki.
Łokcie cały czas prowadzone blisko ciała. Starajcie się pilnować tempa. Ok, mamy to. I teraz pracujemy nad mięśniami brzucha. Zacznijmy od najłatwiejszej formy, samo utrzymanie, utrzymanie pozycji. Będziemy pracowali przez trzydzieści sekund. Na razie. Najłatwiejsza forma ruchu, ugnij proszę kolana. Kolana nad biodrami, ręce przed klatką piersiową. To, co jest istotne w każdej formie tego elementu, napięte mięśnie brzucha, które dociskają dół pleców do podłogi. Jak widzicie, nie jestem w stanie tutaj wcisnąć, wcisnąć ręki. Teraz utrudniamy sobie sprawę przez wyprost, w tym wypadku lewego kolana i odciągnięcie przeciwnej do kolana ręki. Jeśli to nie jest wymagające, wtedy staramy się wyprostować obie nogi, obie ręce. Utrudniamy sobie sprawę przez flutter kicksy, czyli krótki ruch, jakby się płynęli, płynęli kraulem albo płynęli na plecach. trzydzieści sekund pracy. Uznajmy, że Martyna już ma trzy sekundy za sobą. Dobra, osiem sekund. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Ok, ładna, długa sylwetka. Staracie się zachować jedną ciągłą linię waszego ciała, czyli ręce przedłużeniem tułowia, nogi przedłużeniem właśnie korpusu. Wracamy na początek. sześć wejść na skrzynię. Utrzymanie balansu, wracamy. Kolano wysoko. Z wydechem na górę zmieniamy nogę. Jak najmocniej pracuje noga, która jest wyżej. Ok, przejście do pompek. Jeśli potrzebujesz, oczywiście odpocznij sobie troszkę dłużej, tak żeby jakość ruchu nie spadała. I flutter kick z pozycji hollow. Oderwane łopatki, broda przy klatce piersiowej. Pracujemy krótkim ruchem przez zgięcie wyprost w biodrze. Całe ciało w jednej ładnej linii. Jeśli da radę, staraj się odciągnąć palce u dłoni od palców u stóp. Jeszcze dziesięć sekund. Cały czas oddychacie. Oddech troszkę, troszkę skrócony, tak żeby dało radę utrzymać napięcie mięśni brzucha. Dwa, jeden, ekstra. Ostatnia runda przed nami.
Cały czas obserwuj swoje kolano, tak żeby rzepka szła w linii z palcami u stóp. Pompki wystarczy ty- tyle, żeby dłoń była o długość dłoni wysunięta przed drugą. I ostatnie trzydzieści sekund pracy. Długa, wyciągnięta sylwetka, łopatki oderwane od podłogi. Ładna puenta, czyli obciągnięte palce u stóp, czyli idealnie by było, żeby całe ciało właśnie tworzyło jedną linię, gdzie stopy również tę linię utrzymują. dziesięć sekund, tak trzymaj. Krótki, dynamiczny, dynamiczny ruch. Jeszcze trzy, dwa, jeden. Od razu przechodzimy do leżenia, do leżenia przodem, mocno przeciągając właśnie mięśnie brzucha, które przed chwilą pracowały. Odciągnij barki od uszu, wyciągnij klatkę piersiową wysoko w górę. Jeśli czujesz dyskomfort właśnie w odcinku lędźwiowym, pierwszym krokiem może być troszkę oddalenie rąk od, od brzucha, od klatki piersiowej, bądź właśnie przejście na przedramiona. I powoli biodro idzie wysoko do sufitu, czyli nie siadamy na piętach. Biodro idzie w górę, ręce daleko w przód, wpychamy pachy w dół razem z klatką piersiową. Powoli maszerujemy w jedną ze stron, w moim przypadku to prawa strona. Jeśli idę w prawą stronę, wyciągam daleko lewą rękę. Chwila przytrzymania, spokojny oddech. Właśnie na oddechu się skupiacie. Tak, żeby wrócić do kontroli nad nim. Powoli zmieniamy stronę. Jeśli w lewą stronę, dalej wyciągamy prawą rękę. Bardzo dobrze. Powoli przenieś ciężar ciała do tyłu. Wyprostuj biodro, noga do przodu. Pogłębiamy pozycję. Cały czas delikatnie aktywne mięśnie brzucha. Pilnuj tego, żeby nie lordozować, nie wypychać odcinka lędźwiowego w przód. Jeśli potrzebujesz, możesz asystować sobie przez utrzymanie rąk na podłodze, cały czas spychając biodro w stronę podłogi.
I powoli zmieniamy stronę. Druga noga do przodu. Albo wysoka pozycja, gdzie skupiać się na wypchnięciu biodra, albo w podporze. Pośladek przez napięcie cały czas spycha biodro do dołu. Dostaw nogę do nogi, utrzymując cały czas ręce i klatkę piersiową nisko. Powoli prostuj plecy kręg po kręgu, tak żeby złapać jeszcze troszkę przestrzeni pomiędzy kręgami. Okay, siłowa część, część za nami. Nie było dużo intensywności, ale za to kontrolowana, mocna praca. Dzięki bardzo i do zobaczenia.